Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Kolejna filiżanka kawy z wróżką. Zapraszam do wysłuchania. Ja sobie podpalę tylko kadzidełko i za chwilkę zaczynamy. Dzisiaj filmik później, ale jest. Musiałam, moi drodzy, tak jak to czasem bywa, poświęcić czas mojej rodzinie. No dobrze, zobaczmy, co my tutaj mamy. Tak naprawdę nie ma za wiele na froncie filiżanki, ale w środku zobaczmy. Dobrze. Tu jest jakaś taka postać i myślę, że oczy skupione są na dziecku. Dziecko, które jest kapryśne, to może być nawet dorosłe dziecko. Dziecko, które chce w takim, jak gdyby w takiej czapeczce jak pajacyk. Dziecko, które chce być już takie dorosłe. Sprawy dziecka, dzieci dominują. Tutaj jest rozpieszczone dziecko moim zdaniem. Ktoś, kto tak naprawdę ma bardzo dużo energii i tu mogą być znaki zodiaku lew, baran, strzelec, bo tutaj jest takiego ognia dużo, energii, ale też oprócz tego, że tu są sprawy dziecka, też są sprawy rodzinne. Szykują się jakieś spotkania, rozmowy. Tu jest dużo tak naprawdę potrzeba naradzenia się, dużo szans na to, że te rozmowy między wami, moi drodzy, bo tu jest rodzina, przebiegną pomyślnie. Jakieś narady, ale tak naprawdę jeszcze szansa na zwycięstwo, bo tu jest taka mała literka V pomiędzy dzieckiem a osobą dorosłą. Tu jest tak jak gdyby matka i dziecko. Tu jest ta literka V. To jest zwycięstwo, pomimo, że to dziecko jest takie kapryśne. Ale jeśli nie macie dzieci, to może być jakaś osoba, przyjaciel, przyjaciółka, ktoś taki, kto jest bardzo infantylny, tak? I każdy ma taką osobę w swoim otoczeniu. Tu, moi drodzy, dwadzieścia trzy liczba, która się pokazała. dwadzieścia trzy.
Tu oczywiście litera D, ale też to może być P. P. Ja powiem tak. Tu, moi drodzy, macie szansę na jakieś narady, na spotkania, ale tu jest młodsza osoba też z rodziny waszej, która jest zazdrosna, tak jak gdyby o twoje dziecko. Mhm. Tu jest jakaś zazdrość taka pokazana, według mnie. Tutaj ktoś może z kimś rywalizować i to z tych młodszych osób, młodsze pokolenie. Tu dwadzieścia trzy, tutaj było P, S również. Ojejku, upadło mi to kadzidełko. Ale już nie będziemy zapalać. Weźmiemy długopis. Tutaj inicjał E i to jest osoba bardzo ważna, na, która może mieć takie właśnie taki inicjał. Pierwsza litera nazwiska albo imienia. Moi drodzy, niespodziewany gość jakiś idzie do ciebie i tutaj osoba tak jak gdyby z dwojgiem dzieci albo bliźniętami. Dwoje malutkich dzieci albo też takie bliźnięta. I to może być twoja rodzina, ale też, bo tutaj ja widzę takie sprawy rodzinne, tak to odczuwam, ale też może być osoba z przeszłości, tak? To mogą być dzieci, to mogą być bliźnięta, także ktoś taki do ciebie zbliża się. No drugi raz ten inicjał E, to jest też ważna jakaś osoba z rodziny, od, z przyjaciół, ktoś taki. Tutaj, moi drodzy, są jakieś obliczenia, tak jak gdyby osiem plus trzy, ale to nie o to chodzi, to nie chodzi o te liczby. Tutaj chodzi o to, że ktoś żyje, tak jak z Was, moi drodzy, zapisując wydatki, być może licząc, albo ktoś planuje to zrobić. Ja to tak odczuwam. Ktoś planuje to zrobić. Tu na wylocie jest definitywnie osoba z przeszłości. Jest taki półksiężyc, osoba z przeszłości, ale wy też możecie czuć jeszcze się, że troszeczkę żyjecie w takiej blokadzie, jak gdyby.
Myślicie o jakimś powrocie. Możliwe, że też myślicie o powrocie na przykład z emigracji niektórzy. Niektórzy czują się zablokowani, ale chcieliby mieć kontakt z osobami z przeszłości. No tutaj, moi drodzy, jest taka lekka blokada, jeśli chodzi o tak jak gdyby wyjście z tego środowiska, w którym jesteście. No tak ja to widzę, ja to tak odbieram. Dobrze, tak, tutaj o tym liczeniu mówiłam, bo tu jest dużo cyfr. Jakieś podsumowanie czekać może Was również w życiu, moi drodzy. Podsumowanie ważnej sprawy albo też po prostu liczenie wydatków. Tak. Tutaj definitywnie idzie do Was osoba z dzieckiem albo z dziećmi, dwojgiem, to jest ktoś właśnie z przeszłości. To może być wizyta, spotkanie. Tutaj ta czwóreczka, ale też takie krzesełeczko. To jest niespodziewany gość. Wy tutaj, moi drodzy, na teraźniejszości teraz yy, działacie perfekcyjnie bardzo. Yy, przy tej czwórce yy, wszystko Wam się będzie układać. Czy to będziecie robić yy, na przykład jakieś yy, swoje zawodowe projekty, czy też sprawy domowe, obowiązki domowe będą załatwione bardzo dobrze, czy będziecie piec ciasto, czy będziecie robić cokolwiek w domu, czy będziecie czegoś się podejmować, będzie to robione perfekcyjnie. Wszystko będzie robione w tej chwili perfekcyjnie. Jest na to czas. Ym, tak, tutaj jest to pięknie pokazane. Dobrze. Bardzo ładna filiżanka dzisiaj się pokazała. Tak, yy, moi drodzy, yy, ja tutaj widzę jeszcze, tylko że to jest takie gdyby, bo czasem te fusy są bardzo wyraźne, ale tutaj tak jak są postaci, są kobiety i to jest parę kobiet. I tu może być jakaś grupa. Możliwe, że będziecie uczestniczyć w jakimś szkoleniu, w jakiejś naradzie, przyłączycie się do jakiejś grupy kobiet, osób. Będziecie wspólnie, tak jak gdyby team, zespół, który działa nad czymś i to będzie tak naprawdę bardzo szybko.
Tak, bo to jest, można powiedzieć, że już na wylocie. No dobrze, na razie w tej filiżance to chyba wszystko. Tu jest też taki mały wiatraczek. Wiatrak, moi drodzy, to jest też przy takiej osóbce. Ten wiatrak też mówi o tym, że odnosisz taki w tej chwili zasłużony sukces zdobyty ciężką pracą. Właśnie wychodzi ci wszystko perfekcyjnie. Działasz, nie przejmujesz się, idziesz do przodu, chociaż tak jak mówiłam, no tutaj jest cały czas, moi drodzy, może nie do końca zadowolenie z tego miejsca, w którym jesteście, ale wy się spełniacie, moi drodzy. I tutaj jest podwójne M M również. Ja przeoczyłam to. To jest cały czas passa bardzo dobra. Też osoby o tym inicjale M, M, A, P, D, E dwa razy wyszło. Ale też tu jest, moi drodzy, taki napis jakby A F I, A F I. Nie wiem, co to oznacza. A F I. To może też być ważne. Imiona Dawid, imiona Aleksander, imiona na M, Marcin, Miłosz, Michał. No dobrze, kochani. Teraz przejdźmy sobie do spodeczka. Tak. Tutaj jest tak jak gdyby przyjaciel. Inicjały widzę J. Zaraz jeszcze zobaczymy. Tu jest jakieś zwierzę. Ale to może być pies, to może być osoba, z którą będziesz rozmawiać. Bardzo szybko, bo tu jest, moi drodzy, też taki malutki, jak gdyby ptaszek, koliberek. Zbliża się jakaś ważna rozmowa.
Tu jest osoba, głowa w koronie. Głowa w koronie. Osoba bardzo dumna. Będziesz tak naprawdę cieszyć się z osiągnięć, ale kogoś młodszego, bo to jest młoda osóbka. Z osiągnięć w szkole albo na studiach swoich dzieci, albo też bliskich jakichś osób tobie. Tu jest też, moi drodzy, myślenie o podróży, powroty. Tak jak gdyby powroty gdzieś w miejsca do domu rodzinnego. Takie sytuacje tutaj się pokazują. Tutaj mamy tak jak gdyby takiego małego elfika, można powiedzieć. I też, moi drodzy, ważny okres świąt Bożego Narodzenia dla Was jest. I możliwe, że teraz jest wrzesień, ale już zaczniecie robić plany co do świąt. Siedem. Siódemeczka. Ważny tydzień się zbliża. Dużo powodzenia. Jest ta podkowa albo w tą stronę. Bardzo dużo powodzenia. Inicjały J oraz E w tą stronę. Znowu E. N. Czy tutaj widać? Tak, i tutaj, moi drodzy, też widać tak jak gdyby spotkania z dziećmi. Zbliżają się pieniądze w tym tygodniu, ale też spotkania z dziećmi, duma z dzieci, rozmowy, e, jakieś odległości, dobre powodzenie, lepszy nastrój. Mhm. Więcej e, działania takiego, ale wśród osób e, bliskich. Tu jeszcze N, ale też może być w tą stronę Z. Dobrze. Tak, tu młode twarze dzieci. Tak. Ktoś być może będzie coś ubezpieczał. Zmiana ubezpieczenia, zmiana polisy. Jest ten parasol, jest tutaj ta ochrona. Tutaj był parasol i tu gdzieś jeszcze ja też widziałam. Yy, tak. No tu są jakieś dobre yy, fluidy, moi drodzy.
Też jest taka stabilizacja, też jest znak nieskończoności, ale też takiej kotwicy, też jest podkowa. Dużo spraw się wyjaśni, bardzo dużo powodzenia, lepsza atmosfera, radość. Dobrze, bardzo dużo, bardzo dobra filiżanka, moim zdaniem, ale myślę, że mam karty Kipera pod ręką, także zaczniemy. Karty Kipera. Co tutaj karty Kipera chciałyby nam dopowiedzieć do tego czytania? Chodzi o podróż, moi drodzy, chodzi o podróż. Ty oczywiście oczekujesz tej podróży i spotkania. No właśnie, spotkania ze swoimi osobami bliskimi. Ze swoją, tak jak gdyby, rodziną, społecznością jesteś połączona, połączony z tymi osobami bardzo blisko. E, tak, i tutaj na ciebie też oczekują e, tak naprawdę ciebie osoby. E, to nie to, że to jest w jedną stronę. Tutaj jesteś osobą bardzo lubianą, ktoś oczekuje, że ty powrócisz, tak? Ktoś na ciebie czeka gdzieś daleko. Co jeszcze tutaj? Szykują się jakieś, moi drodzy, nieoczekiwane pieniądze, a nawet bym powiedziała, zaskoczy cię praca twoja zawodowa albo też sprawa czy sądowa, czy majątkowa. Możliwe, że też starszy mężczyzna, znaczy się mężczyzna dojrzały, nie to, że starszy, dojrzały, tak w sile wieku, może być zaangażowany w tą Twoją sprawę. Jeśli masz sprawę w sądzie do trzydziestu dni, wygrasz tą sprawę, możesz otrzymać podwyżkę również, ale też awans. Dobrze. Jakie rady tu pokażą nam karty Kipera do tego czytania? Rady, rady, rady. Nie martw się. Jesteś na dobrej drodze w swojej pracy zawodowej w tej chwili. Może tego nie widzisz. Tu jest albo awans, albo podwyżka. I też nie widzisz, że masz więcej doświadczenia, stajesz się osobą dojrzalszą, z większym doświadczeniem, która zasługuje na lepsze pieniądze. Tak, i ja powiedziałam, awans, duże powodzenie. E, trzymaj się tej swojej drogi, tak? E, tej ścieżki zawodowej. To, co robisz, jest dla ciebie bardzo cenne. No dobrze, moi drodzy. I jeszcze możliwe, że ja sobie dopowiem jedną kartą. Taką małą, ja teraz tą talię oczywiście odnalazłam.
I to jest talia y, anielski klucz, anielskie klucze, przepraszam, anielskie klucze. I te anielskie klucze dadzą nam jakieś wskazówki może, prawda? Trzy wskazówki od y, anielskich kluczy. Trzy wskazówki. Pierwsza wskazówka. Dziękuj za dobro i pomnażaj je. Druga wskazówka. Czyń cuda w swoim życiu. I trzecia wskazówka, moi drodzy, bądź uprzejmy. Także to wszystko, kochani, na dzisiaj. Ja bardzo serdecznie pozdrawiam i życzę powodzenia, wszystkiego dobrego. W kolejnych filmikach się spotykamy. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.